Filmik jest stosunkowo stary, ale widzę, że już w pierwszej scenie są cycki. Filmik jest stosunkowo stary. Oj, nie ma napisów. No nic, ale to jest tylko e, niecałe sześć minut. O śmierci e, M M O zwanego EverQuest Next. Kiedyś obserwowałem e, ten tytuł z niecierpliwością i w sumie może się dowiemy, dlaczego ta giereczka zamarła, umarła. Proszę bardzo. Podobała mi się ta stylisty-, stylizowana grafika i jeszcze zobaczyłem możliwości budowania. Było git. O panie, jaka mimika, ty. O, tą klasę pamiętam, rasę, przepraszam. Jak tam widzowie ścierwi streamek dzisiaj, czy jest okej? A, dobra, tutaj są tylko takie podsumowania. Dobra, to tutaj nic nie mówią, git. Czyli po prostu sobie zobaczymy, jakie były mechaniki. Movement. Łopanie, jakieś ślizgi, nie ślizgi. Podwójny skok. Przeskakiwanie nad przeszkodami. No niesamowite. Oho. Heroic leapy. Lewitacja. Co jak co, ale sposób pokonywania przeszkód w trakcie eksploracji, ja nie wiem, to jest dwadzieścia do trzydziestu procent sukcesu samej eksploracji. Bo chociażby teraz w, czasami właśnie ciężko to pogodzić na przykład w M M O R P G-ach, bo y, kreujesz y, świat, jakąś mapkę w jakiś określony sposób i później dajesz dodatkowe możliwości poruszania się, jak na przykład y, latanie mountami. I y, nagle się okazuje, że ten, ta mapka, którą dawniej zaprojektowałeś pod y, bieganie po prostu y, postacią, się okazuje, że, że wiecie, wszystko skipujecie y, mountem jakimś latającym i nagle ta eksploracja no, jest bardzo płytka, bo właściwie y, omijasz wszystkie przeszkody, tak? Albo jak dasz zajebiście dużą możliwość y, poruszania się, szybkość poruszania się, prędkość, jak na przykład w WoWie, że masz tam kilkaset procent na mouncie, to nagle się okazuje, że eksploracja zamienia się w teleportację, w punkty. Wyskok, lądowanie, wyskok, lądowanie. I ta eksploracja musi być skupiona tylko na tych punktach yy, konkretnych, a nie na przejściach pomiędzy punktami, bo przejścia pomiędzy punktami nagle się okazuje, że są totalnie bez znaczenia, skoro możesz się wzbić w powietrze i nagle lądować w jakimś punkcie. Ale jak już jesteś w tym punkcie, no to wtedy dopiero sposób eksplorowania ma jakieś znaczenie. To jest, kurczę, to w jaki sposób się poruszasz, turbo ważne i, i, i Trzeba to zawsze wziąć pod uwagę, a w MMORPG-u, jak jeszcze masz yy, progresję sposobu poruszania się, to nagle się okazuje, <laughs> że uśmiercasz swój poprzedni content. Nie? Kiedyś oglądaliśmy filmik Sisu zresztą w Guild Warsie, jak, jak to wyglądało. Ty, tylko Kisie, żeby tam później nie, nie wyszło coś dziwnego i nagle się okazuje, że rodzice będą musieli pokryć ewentualne straty. Cześć Wiki. Wiecie, ta postać się bardzo ślizga, te animacje nie są dopracowane, jest tutaj jakiś desync, ale zastanawiam się, czy to nie mo... Nawet by taki typ grafiki, jakbyśmy oczywiście go widzieli w dużej rozdzielczości, nie mógłby robić... O kurde. I normalnie, widzowie, była możliwość zniszczenia środowiska i, i przejścia do podziemi. Ale czy taki typ grafiki nie mógłby być użyty jeszcze jakby go troszkę podboostować w WoWie, nie? Dwójeczce na przykład. No, całkiem, całkiem ładnie to wygląda w sumie. A ile lat temu to było? No i mama może spać po nocach, Kizio? Taka odpowiedzialność. Swoją drogą na przykład w Enshrouded da się przebić do jakiejś podziemi, kopiąc, bo na przykład wydobywając jakiś materiał, jesteś w stanie gdzieś zrobić jakiś dołek. A pytanie, czy w Enshrouded na przykład da się przekopać do, do jakiegoś dungeona, jakbyś się zawziął. Bosik z mechanikami. Czyli mówisz, Kizio, że AlterMMO już może szykować jakieś zlecenie dla ciebie, tak? Spróbuj, nie, nie, nie. Ja Enshrouded nie odpalę. O kurde, jaki tytan. Ale takimi rzeczami, że idzie boss i niszczy drzewa, to Ashes of Creation już się chwaliło. sześć lat temu. Także amatorka tutaj jest grana. Yep. EverQuest Next. To był rodzaj takiego M M O S-a, który... Oho, sięgnął po kamerę. Eee, to był taki... Ro... Co jest? Jak jakaś Lara Croft. Eee, rodzaj M M O S-a, który został później anulowany.
Swoją drogą, mi wtedy, na tamte czasy, nie wyglądało to jako typowy M M O R P G. Dla mnie to był taki M M O z, gdzieś na, bardziej survival mi przypominał. Na troszkę większą skalę, o właśnie, przez to budowanie głównie. Tomb Raider. Ostatnio wyświetliła mi się reklama Tomb Raiderów od jeden do trzy. Jak zobaczyłem niektóre lokacje, mój tata grał w Tomb Raidery i patrzyłem zawsze z nadramienia mu, jak grał, bo się bałem sam grać, aż mi się przypomniały niektóre mapki. O. J M na czacie, jak ktoś nie lubi metagamingu. Jeśli J M na czacie, jeśli kiedyś ktokolwiek was wyrzucił z party, dlatego że nie graliście meta buildem. Ferrot Environment. Ładne, tylko w słabej, jak, w słabej jakości ten filmik. Tutaj za wiele nie zobaczysz pod kątem detali na tych strukturach. Jako rozmyte no, prezentuje się całkiem nieźle. A co to jest? To co piszecie? Czy co? Tak, co to za gra jest? To jest gra, która została lata temu uśmiercona. EverQuest Next. Apply for beta. Oj, no i już bety nie będzie. Już bety nie będzie. Y, powiem wam, że teraz, jeśli chodzi o taki tytuł, który jest może poniekąd mechanicznie przypominać EverQuesta Next, to, to nie jest Star Citizen, tylko Stars Reach. Swoją drogą ciekawe, czy jakieś filmiki wypuścili nowe. Ty, jest coś nowego. Live. Tego live'a to kiedyś trzeba będzie obczaić. Community Power. Ty, ile fil- jak filmikami plują. Codziennie praktycznie coś. Oni tam dużo gadają, <laughs> ale ja nie wiem, czy ja wam chcę to pokazywać, bo zaraz będzie ale gówno, ale gówno. No ale oni se prototypują, sprawdzają różne mechaniki. No i no taki etap to jest tej gierki. Zobaczymy, jak później im się to pociągnie.